Witajcie, szanowni państwo, Mariusz Preper z tej strony. Zresztą wszyscy wiecie, widzicie mnie. Krótki filmik. Wczoraj mieliśmy z nocy czternastego na piętnastego była konkretna burza, która uderzyła tutaj Śląsk, właściwie całą Polskę. Dużo strat. Ale nie wiem, czy zauważyliście, teraz okres jest taki burzowy. I nie wiem, czy zauważyliście jeszcze Państwo taką rzecz od dwóch, trzech tygodni. Zmęczenie, kołatanie serca, dziwne huśtawki nastroju, problemy z zasypianiem. Może nie omamy słuchowe, ale jakby zniekształcenie dźwięków takich normalnych. Takie zmodulowanie typu jadący tramwaj, jadący samochód, dźwięk samolotu, tak jakby był taki pogłos, falujący dźwięk i tak jakby gdzieś w rurze. Takie specyficzne. Ja to zauważyłem, parę osób to zauważyło. No i doczytałem się w internecie, słuchajcie, że mamy teraz okres, mamy teraz okres tak zwanych aktywności słonecznej, burze na słońcu, burze magnetyczne, które mają wpływ na nasze samopoczucie. Osoby, które reagują na pogodę, tak zwani meteoropaci, tym bardziej będą odczuwali zmiany zaburzenia ziemskiego pola magnetycznego. Oczywiście jonosfera i magnetosfera ziemska chroni przed tym, tymi, że tak powiem, wielkimi słonecznymi, że tak powiem, wybuchami na koronie słonecznej. Ale słuchajcie, no część tych cząstek, część tych zaburzeń jednak trafia, trafia na Ziemię. Słuchajcie, no jest, są pewne ostrzeżenia odnośnie, że tak powiem, komunikacji, nawigacji, G P S, może nie tyle kanały telewizyjne, bo tam raczej teraz już jest cyfrowa technologia, więc tam jakiś anten takich typowych już nie ma, wszystko jest światłowodowo lub, że tak powiem, technologia poszła na tyle naprzód, że są <clears throat> takie zaburzenia, które co jakiś, co parę lat, ale to mamy szczyt, się zdarzają, więc to jest wszystko w konstrukcję wliczone. Eee, to wpiszmy sobie na przykład o burzę na słońcu dwa tysiące dwudziesty. Na YouTube tam jest, nic nie wychodzi za bardzo. Na YouTube to za bardzo, za bardzo nic nie ma. Oczywiście tutaj będziecie, o, potężna burza słoneczna, jasna strona, wyjątkowy początek dwudziestego piątego, dwudziestego piątego cyklu słonecznego i jego niebezpieczne korelacje z losami Ziemi, ale również doczytałem się, Astrofaza, ciekawy, ciekawy kanał, również doczytałem się takich rzeczy, że po pierwsze oddziaływanie na nas, ale również możemy korzystać Że tak powiem, no, dla krótkofalowców, C B radiowców są pewne zaburzenia na wysokich częstotliwościach, czyli pół gigaherca i w górę możemy, słuchajcie, jakąś ciekawą łączność, być może coś złapiemy. Ja będę na nasłuchu, jak coś będzie się działo, że tak powiem, to zaraz na kanał wrzucę filmik. W tej chwili jest czwartkowy, czwartkowy wieczór, godzina dwudziesta, dwudziesta dziesięć, więc na razie nic się nie dzieje. Na razie na dworze jakieś tam postraszyło deszczem. Może nic się, żadnych kataklizmów tej nocy, tego sobie wszyscy życzymy, nie dojdzie. Ale faktycznie doczytałem się, że te takie specyficzne falowanie dźwięku ma to właśnie z tym związek. To jest szereg praw fizycznych, chemicznych, biologicznych oraz y, psychicznych naszych, naszego organizmu, które ma wpływ niestety Słońce. To jest zabójcza gwiazda, która daje nam życie, ale może nas w jednym, że tak powiem, sekundzie zabić i zniszczyć. Największa burza magnetyczna była w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Popaliło w jakichś stanach w Ameryce, słuchajcie, takie były rozbłyski i takie było wyrzut energii, bo to są ogromne prędkości cząstek różnych, jeden przecinek sześć miliona kilometrów na godzinę, że popaliło y, druty telegraficzne i słupy. Później takim większym y, tym to jeszcze było w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. No i później już tak regularnie dzieją się te burze magnetyczne na Słońcu. Słynny w latach dwutysięcznych, słynne, słynna największa propagacja, boom na C B Radia. Wszyscy mieli anteny porozkładane na dachach, druty, kable, bo była największa aktywność słoneczna, która niestety spadła w dół i mamy od piętnastu lat dołek propagacyjny, jeśli chodzi właśnie o komunikację, o takie sprawy krótkofalarskie. Kto się tym interesuje, no to wie, wie o co chodzi. Natomiast być może uda mi się coś zarejestrować podczas tych anomalii związanych z tą burzą na, burzą na Słońcu i burzami magnetycznymi. Także tyle w tym filmiku. Dziękuję za uwagę. I jak będzie fajna burza, fajne wyładowanie, to też postaram się nakręcić filmik. Do zobaczenia. Cześć, pozdrawiam.